A ja ciebie, kotku, nie znam. A ty do mnie idziesz, tak? Cześć. Dzień dobry. Przyszedł do mnie kotek, no popatrzcie się. Ale ja ciebie, kotku, nie znam. Ty żeś nie nasz. Ty nie jesteś nasz. Gdzie tu przyszłeś? Przyszłeś czy przyszłaś? Kotek czy kotka ty jesteś? <laughs> Nikt cię w domu nie głaszcze? Co? Nie? <laughs> Ojeju. No. O co chodzi? <laughs> Obcy kotek do mnie przyszedł. I żeby go głaskać. A bryszkę masz. <laughs> Czyli czyś ty jesteś. Ty żeś jest czyjś. A no tak, no głaskaj, głaskaj. <laughs> Ty masz ładne niebieskie oczka, no. Ojej. Co? <laughs> O.